Witam Państwa serdecznie. Chciałem dzisiaj powrócić do książki, którą pisałem bardzo długo, która może nie jest obszerna, ale pisałem ją bardzo długo, dlatego że było bardzo dużo zaskoczeń, ponieważ ja się nie interesuję ani XIV, ani XV wiekiem. Musiałem się trochę podszkolić w tym zakresie, dlatego to tyle trwało. I byłem zaskoczony tym, jak skąpa jest baza informacyjna dotycząca postaci z tamtego czasu i jak silnie jest to zmitologizowane, skrzywione w zasadzie, bo to tak trzeba powiedzieć, że to jest wszystko skrzywione. Dlaczego chciałem napisać książkę o Krzyżakach, mimo tego, że wiele osób pisze o Krzyżakach, znacznie lepiej się na tym znając ode mnie. Proszę Państwa, tak już to wspominałem, pojechałem na Pomorze, pojechaliśmy do Gniewu, potem do Kwidzyna, spotkaliśmy tam Adama Nosko. Ja obejrzałem tę krainę i nagle miałem poczucie, że znajduję się w ogóle w innym świecie. Była to egzotyka, no może nie bardzo duża, może nie <laughs> wstrząsająca, ale był to poważny rodzaj egzotyki. To znaczy, jak wiemy, ja nie jeżdżę na północ Polski. Zawsze lubiłem Śląsk i tereny na zachodzie, które też przecież różnią się od tego, co mamy tu w okolicy, ale dawne Prusy Królewskie i Prusy Książęce to jest, czyli dzisiejsze Mazury. Proszę Państwa, to jest coś nieprawdopodobnego. I nie tylko historia tych ziem, ale także historia organizacji tam czynnych, czyli Zakonu Krzyżackiego, Towarzystwa Jaszczurczego i ludzi, którzy tam działali, jest, no, domaga się serii poważnych i niepoważnych publikacji i jakiejś dyskusji. Proszę Państwa, zasmuca mnie fakt, że życie publiczne, które dzięki internetowi no, jest dynamiczne bardzo i wszyscy możemy w nim uczestniczyć, jest jednocześnie tak dramatycznie płytkie i momentami głupkowate. Stąd uważam, że działalność wydawnicza jest misją, a nie biznesem. Jest misją i ludzie, którzy tę misję podejmują, muszą też być świadomi wyzwań. Czy są? No, bywa różnie. Jak Państwo wiecie, ja czasem promuję wydawnictwa akademickie i małe wydawnictwa, które wypuszczają na rynek naprawdę bardzo ciekawe książki. Takie, które chętnie sam miałbym w swojej bibliotece i takie, które powinny być czytane i o których warto by było może pogadać, kiedy człowiek się już oderwie od tych wszystkich spraw bieżących i przestanie myśleć o kryzysie wieku średniego i temu podobnych głupotach, do czego go namawiają rozmaici szwindlarze usiłujący wydusić z niego parę złotych. Proszę Państwa, każde zjawisko domaga się opisu, a tego opisu nie ma albo jest nieadekwatny. Mamy książki tak zwane poważne, książki historyków wydawane przez wydawnictwa uniwersyteckie, które moim zdaniem coraz bardziej przypominają literaturę fantastyczną, to znaczy służą wyłącznie do umacniania i utwierdzania i tak rozsypującej się hierarchii, która nie ma żadnego znaczenia. Ja, proszę Państwa, z przerażeniem dowiedziałem się, że Państwowe Muzeum Pałac w Wilanowie wydając ciekawe książki, wypuszcza je w nakładach 120 egzemplarzy. Proszę Państwa, no ja jak doszedłem do tego, że robię dodruki w ilości 120 egzemplarzy, to zapłakałem nad swoim losem, dlatego że uważam, że to jest katastrofa, hańba i skandal. Po prostu. Jeżeli państwowa instytucja z milionowymi budżetami wydaje książki w ilościach 120 egzemplarzy, to znaczy, że coś jest nie halo. To znaczy, że instytucja ta nie pełni swojej misji. Autorzy, którzy piszą te książki, nie są w stanie treścią podawaną przez siebie zainteresować nikogo i wszyscy razem zwalają odpowiedzialność na odbiorcę i mają do niego pretensje, że się niczym nie interesuje. To jest dramat. Proszę Państwa, ponieważ nie ma takiej rzeczy, której nie dałoby się ciekawie opisać. Więc edukacja powinna iść w tym kierunku, żeby ludzie tworzyli ciekawe narracje w rozmaitych zakresach. Nie mówię, że od razu musi być o historii, tak? Ciekawe narracje to znaczy nie sztampowe, to znaczy nie takie, które są nędznym naśladownictwem czegoś. A u nas niestety mamy taką sytuację, że ludzie najchętniej naśladują coś, uważają, prowincja naśladuje metropolię, tak? Metropolia z kolei karmi się tematami suflowanymi przez politycznych wrogów państwa naszego i potem to wszystko, co jest rzekomo atrakcyjne, idzie gdzieś w lód i tam jacyś biedni miejscowi, lokalni kacykowie usiłują tembrem głosu, modulacją naśladować tych wszystkich sławnych ludzi, których oglądają w telewizji czy w internecie. To jest zła droga. Trzeba wypracowywać własny system. No i tak jakoś od tych krzyżaków odbiegłem i się zapędziłem gdzieś na jakieś manowce, ale to wszystko jest z mojego punktu widzenia istotne, z mojego punktu widzenia jako sprzedawcy detalicznego książek.
Które ciągle się ukazują, mimo tego, że w coraz mniejszych nakładach. Proszę Państwa, nie jest łatwo sprzedać książkę, nie jest łatwo napisać książkę, ale sprzedać jest dużo trudniej niż napisać, ponieważ pisarzy sponsorowanych, propagandystów, wariatów mamy nieprzebrane mnóstwo, a dobrych sprzedawców książek można by policzyć na palcach jednej ręki, tak myślę. Są to właściciele dużych antykwariatów, którzy sprzedają poprzez ilość tytułów. No też paru recenzentów by się znalazło. Myślę, że jakiś ranking można by nawet ułożyć takich pistoletów od sprzedaży. Proszę Państwa, jak zainteresować ludzi historią? Ja tutaj napisałem taki tekst o braciach von Jungingen, o Konradzie i Ulrichu, o bracie mądrym i bracie głupim. I zarysowałem taki schemat, że zakon w pewnym momencie stanął wobec takiej alternatywy. Czy uderzyć w Unię Kalmarską i walczyć z Duńczykami na Bałtyku, czy uderzyć w Unię Polsko-Litewską i walczyć na Litwie, na Żmudzi i w Polsce przeciwko Jagielle i Witoldowi. O ile Konrad von Jungingen był tym człowiekiem, który rozsądnie uznał, że Duńczycy są przeciwnikiem słabszym i prawdopodobnie, bo nie wiem tego na pewno, rozpoznał destrukcyjne i odśrodkowe tendencje, jakie w Unii Kalmarskiej pewnie się już wtedy zaznaczały. Prawdopodobnie też był inspirowany przez banki lubeckie i hamburskie i przekonany był o tym, że trzeba koniecznie zawrzeć pokój z Jagiełłą i Witoldem, a skoncentrować się na Bałtyku i objąć swoim władztwem całe Morze Bałtyckie, wypychając stamtąd Duńczyków, a wtedy Jagiełło i Witold, chcąc nie chcąc, staliby się klientami wielkiego mistrza. O tyle jego brat Ulrich, inspirowany przez nie wiadomo kogo, no prawdopodobnie przez tych Duńczyków, uznał, że wojna z Polską jest lepszym wyjściem i podporządkowanie, a także stare pomysły ciągnące się jeszcze od księcia opolskiego Władysława podziału Polski i podporządkowania sobie Litwy są lepszą opcją, bezpieczniejszą, ponieważ jak pamiętamy, Krzyżacy mieli swój sposób wojowania, niezwykle skuteczny i przeciwników, szczególnie tych zza południowej granicy swojej, uważali, mieli w głębokiej pogardzie. Nie liczyli się z nimi, ani z Polakami, ani z Litwinami. Bardzo źle zrobili, dlatego że od Kazimierza Wielkiego Polska prowadzi niezwykle ostrożną politykę wobec zakonu, podkreślam, niezwykle ostrożną politykę wobec zakonu, politykę drobnych kroków, politykę małych zysków, politykę podstępu, która się w końcu materializuje wielkim sukcesem pod Grunwaldem i marszem na Malbork. Nie zgadzam się z tym, co mówią ludzie, że zwycięstwo malborskie zostało niewykorzystane. Zwycięstwo grunwaldzkie. Ono zostało niewykorzystane, ale nie było w tym winy króla. Machina, którą stworzyli Krzyżacy i człowiek, który wtedy stanął na czele zakonu po śmierci Ulricha von Jungingen, czyli komtur ze Świecia, Henryk von Plauen, pokazali jeszcze raz, do czego nadaje się sprawna machina administracyjna. I nie jest to wina króla. Podkreślam, choć łatwo jest zwalać na niego winę. Uważam, że akurat tak jak nie mam jakichś szczególnych sympatii wobec Jagiellonów i nigdy ich nie okazywałem, tak przeczytawszy stosowne teksty dotyczące tego, co działo się po bitwie grunwaldzkiej, nie uważam, żeby Władysław Jagiełło był odpowiedzialny za zaniechanie oblężenia Malborka. Zaważyły okoliczności i sprawność Krzyżaków, a także osobowość Henryka von Plauen i wsparcie, jakie dostali z zachodu Europy. No więc, proszę Państwa, taka koncepcja i jakże malownicza i mało kokieteryjna, no bo proszę Państwa, o co chodzi w tym całym zawodzie pisarza? O czym już wcześniej wspominałem. No nie o to, żeby rozbawiać ludzi i nie o to, żeby ich kokietować swoją postawą. Nie o to, żeby się stylizować na jakiegoś przenikliwego człowieka, który podpisuje się piórem wiecznym ze złotą stalówką, bo to są idiotyzmy. Nie o to, żeby się przebierać w dziwne łachy i udawać proroka z brodą do pasa. To są głupstwa. Proszę Państwa, chodzi o to, żeby inspirować i kreować wizje nieoczywiste. A ja sobie bardzo łatwo potrafię wyobrazić taką narrację, która się rozpoczyna w Malborku i opowiada o niełatwej relacji pomiędzy braćmi von Jungingen, którzy reprezentują dwie drogi w zakonie. I no to fantastyczna powieść mogłaby być zupełnie. No to jest tylko pytanie, kto by ją w Polsce czytał i kto by ją zrozumiał. Tak? Ja napisałem o tym nieduży tekst w tej książce.
Kto by to zrozumiał, proszę Państwa? <laughs> No właśnie, bo to jest jeszcze kwestia wychowania publiczności. A publiczność w Polsce wychowują niestety wrogowie Polski, to trzeba sobie powiedzieć wprost. Publiczność w Polsce jest wychowywana przez wrogów Polski. Gdyby była wychowywana naprawdę w duchu podniesienia znaczenia tego kraju i jego dalszego istnienia, nie byłoby w tych narracjach, którym jesteśmy dręczeni, miejsca na różne idiotyzmy, na infantylizm, na dziecinadę, na jakieś fantasmagorie. Nie byłoby tego wszystkiego. Istniałaby tylko jedna kategoria: jakość tekstu, jakość przekazu i koncepcji, jaka jest ujawniona przez ten tekst. No to pierwszy z brzegu przykład, Dwór Wielkiego Mistrza, Malbork, koniec XIV wieku. Co robić, bracia? <laughs> Inwestować we flotę i walczyć z Danią, czy inwestować w konnicę, otwierać szlaki z Niemiec ku Prusom i Pomorzu i grać na rozbiór Królestwa Polskiego i całkowite zniszczenie Litwy? Co robić? I mistrz Konrad, który wybiera jedną drogę, i jego brat Ulrich, który wybiera drugą. To się nigdy nie stanie, nikt nigdy takiej książki nie napisze, możemy o tym zapomnieć, za to będziemy mieli mnóstwo ciekawych, interesujących komentarzy dotyczących współczesności i równie głupkowatych i debilnych porównań tego wszystkiego z całkowicie nieadekwatnymi zdarzeniami z przeszłości. Więc proszę Państwa, ratujmy się jak możemy. Ja Państwa zachęcam do czytania tej książki, bo jest tu dużo ciekawych pomysłów, które czekają na rozwinięcie. No ja już tego pewnie nie rozwinę, no bo nie dostanę drugiego życia, a już mam tyle roboty, że spokojnie to, co mi zostało, wypełnię tą pracą, ale może ktoś się tym zainspiruje, bo autorzy, przypominam, służą do inspirowania. Ja może jeszcze pokażę ilustrację, jak wygląda w wizji Rafała wielki mistrz Konrad von Jungingen. W ten sposób. Piękna jest ta grafika. Nadaje się do oprawienia w ramki, powieszenia na ścianie. Znakomita. Także tak, proszę Państwa, inspiracja. Bardzo Państwu dziękuję. Do widzenia, do usłyszenia. Proszę Państwa, jeżeli ktoś chce wspomóc nasz kanał, będę wdzięczny za każde zasilenie, dlatego że promocja tych książek kosztuje mnie trochę wysiłku i staram się, żeby Państwu je zareklamować jak najlepiej potrafię. No, wydajemy ich bardzo dużo. Jak Państwo widzicie, ta nasza działalność wydawnicza podąża w różnych kierunkach, bo mamy tutaj pozycję z zakresu historii gospodarczej, wydajemy biografie i żywoty świętych i wydajemy także wspomnienia szlachty polskiej i Polaków zasłużonych dla historii naszego kraju. Naprawdę rozumiem, że wiele osób nie chce kupować książek, albo nie ma miejsca na te książki, albo po prostu uważa, że czas książki minął i książka jako medium się przestarzała. No to postawmy sprawę tak, że zajmujemy się promocją treści takich, których nie promuje nikt poza wydawnictwem Klinika Języka. Jeżeli chce ktoś nas, nie kupując książek, docenić tę naszą działalność i wspomóc, będę bardzo wdzięczny. Numer konta zawsze jest pod każdym nagraniem, można go tam sobie znaleźć, gdzieś jest w opisie, albo na początku tego opisu, albo na końcu. Jeżeli nie macie Państwo ochoty kupować książek, bardzo proszę, wspomóżcie nasz kanał, będzie on coraz lepszy. Ja będę się czuł coraz pewniej i nie będę się musiał zastanawiać, skąd tu wziąć pieniądze na kolejną okładkę tej klasy albo tej klasy, żeby zainteresować inne osoby, które chcą czytać książki, chcą je kupować, do tej naszej promowanej tutaj treści. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Do widzenia, do usłyszenia.